Jakiś ekonomista powiedział, że on myślał, że jest mądry, że się czegoś nauczył w szkole, ale nic po prostu nie rozumie, obserwując ruchy banku. To jest tak jak wróżenie z fusów.
No.
Pojawiło się w Portugalii, nie wiem, chyba z 2,5 tysiąca gigantycznych plakatów. Kampania kosztowała 5 milionów z logo DNB i z QR kodem do skanowania, zachęcająca do fantastycznej inicjatywy inwestorskiej. Jak naciskałeś, brałeś, skanowałeś QR, to wchodziłeś z automatu na stronę DNB. Tylko sprawa polega na tym, że była to fejkowa strona DNB. Nabrało się bardzo wiele osób.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mam bardzo ciekawego gościa, ponieważ po raz kolejny spotykam się z Ewą Danelą Burdon i rozmawiać będziemy jak zazwyczaj, jak co miesiąc o Norwegii, o tym, co dzieje się aktualnie i co może dziać się w przyszłości. Zapraszam.
Następny taki absurd to jest to, mnie nawet to rozbawiło. Ja już nie wiem, czy śmiać się z głupoty, czy nad nią płakać. W Stavanger planują otworzyć, znaczy jest IKEA duży magazyn, żeby właśnie, wiesz, jak ludzie przychodzą coś kupować, żeby mieli dwa w jednym. I dostali dyspensację, dyspensę się mówi, żeby móc wybudować, nie, zgodę na to, uprośćmy myślenie, zgodę na to, by wybudować chyba 590 miejsc parkingowych dla samochodów i 170 dla rowerów.
Odroczenie?
I tutaj wkroczył naczelny administrator regionu i powiedział, po moim trupie, ponieważ przepisy mówią, że nie można dostać zgody na więcej niż 178 miejsc dla samochodów i musi być co najmniej 1000 miejsc parkingowych dla rowerów. Więc trzeźwo myślący ludzie mówią, alleluja, czy Foodora będzie dowozić sofy z Ikei do ludzi? Przecież kto jedzie do Ikei rowerem?
Rowerem.
Nie, ale takie są przepisy, bo mamy chronić miasta przed zanieczyszczeniem, taka ustalona jest kwota i naprawdę to nie jest dowcip, bo nie wiadomo, czy uda się ten projekt budowlany przeprowadzić w związku z tym.
A aby być na bieżąco ze sprawami dotyczącymi Norwegii, zachęcam do subskrypcji kanału Mojej Norwegii, kliknięcia dzwona, wyrażania swojej opinii w komentarzu lub nawet udostępnieniu materiału dalej. Dzięki.
Bo przed Ikeą ma być 1178 miejsc na rower, jest za mało. Musi być 1000. Taki przepis wymyśliliśmy w ramach zielonego szaleństwa i koniec kropka.
To u nas w Polsce się narzeka, że Unia ma przepisy takie z kosmosu, tam no, klasyczny to już wiadomo, banan musi być pewien kąt tam, wiadomo, ale tych przepisów, czy zakrętki do napojów, ale widzę, że Norwegia też lubi sobie sama zrobić dobry taki przepis naprawdę sensowny.
Okrągły. Tak. Buteleczek.
Bardzo sensowne. Oni są jakby w tej zielonej klasie są prymusami.
Tak.
Jakby wszystko po to, żeby ludziom żyło się ekscytująco, <laughs> że tak.
Ale to może ktoś po prostu rowerem, bo chodzi o to, żeby więcej rowerem jeździć, bo samochodem ten regał by się tam, Fjord Nansen, czy jakkolwiek by się tam on nazwał ten regał, przywiozłoby się raz, a rowerem to trzeba parę razy, więc to będzie ekologiczne może, o to chodzi, nie?
Tak. Bardzo ekologiczne, dwa w jednym i ćwiczenia przy okazji.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. A propos jeszcze wcześniejszego tematu budownictwa i stóp procentowych, 19 mają być, Bank Norwegii ma zadecydować, czy stopy obniżą.
Tak, góra.
Tak, ale z tego, co wiem, co mówią specjaliści, to czy ekonomiści, no to może cały czas nie iść w tą stronę, chociaż
No, może nie iść. Nie, nie wiem, to jest jakiś ekonomista powiedział, że on myślał, że jest mądry, że się czegoś nauczył w szkole, ale nic po prostu nie rozumie, obserwując ruchy banku. To jest tak jak wróżenie z fusów.
no.
<laughs> Nie wiem, spotkamy się następnym razem, to będzie wiadomo. Natomiast niezła rzecz, nie wiem, czy dotarło z DNB. Otóż w Portugalii zacna skądinąd firma Jacques Decaux, to chyba oni też mają te miejsca na reklamy, tak, gdzie banery duże reklamowe wywieszasz. Pojawiło się w Portugalii, nie wiem, chyba z 2,5 tysiąca gigantycznych plakatów. Kampania kosztowała 5 milionów z logo DNB i z QR kodem do skanowania, zachęcająca do fantastycznej inicjatywy inwestorskiej. Jak naciskałeś, brałeś, skanowałeś QR, to wchodziłeś z automatu na stronę DNB. Tylko sprawa polega na tym, że była to fejkowa strona DNB. Nabrało się bardzo wiele osób.
Partnerem kanału jest Multinor, czyli platforma, na której załatwicie norweskie formalności i tłumaczenia dokumentów online i w najlepszej cenie. Zaloguj się na multinor.no i prześlij swoje dokumenty do tłumaczenia. Wycenę otrzymasz już po kilku minutach. Zobacz, jakie to proste.
Oczywiście Økokrim, czyli taki Interpol norweski, wkroczył do akcji. Okazało się, że jakiś network przestępczy z Brazylii jest w to zamieszany. I tyle. I rodzi się pytanie. W biały dzień na ulicach wiszą plakaty na przestrzeniach reklamowych bardzo zacne, jednej z najstarszych firm wynajmujących wynajmującą przestrzeń reklamową i reklamują coś, co jest fejkiem, co służy do nabierania ludzi w biały dzień. No to taki właściwie to jest taki muśnięcie geniusza pewnego. Już się nawet nie chowamy, tylko...
Trochę tak, internet wychodzi na ulicę, bo wcześniej wszystko w internecie, a teraz internet właściwie.
Tak, wychodzi na ulicę. I oczywiście tutaj DNB jakby uspokaja, że ma rzecz pod kontrolą, że ich plakaty wiszące tu w Norwegii są jak najbardziej bezpieczne. I to w sumie dało bardzo rozsądne ostrzeżenie, że w przyszłości, jak widzicie reklamę, która jest zbyt dobra, by była prawdziwa, to w nią po prostu nie wierzcie.
No, to nie.
Okej, czyli może być tak, że ta Coca-Cola to wcale nie jest smakiem nowej generacji, że przez te wszystkie lata nas oszukują. Nie, ale to możemy się śmiać, ale z tego co wiem, to sporo osób zainwestowało pieniądze w coś, co nie istnieje na fejkowej stronie norweskiego banku. To tyle z takich ciekawostek. Natomiast jest temat, ja wiem, poważny, myślę, że będzie gorący w norweskim parlamencie, a mianowicie w ostatnich dniach komuna Fredrikstad i Sarpsborg zaczęły się niezwykle żalić i skarżyć i smucić, ponieważ mają tak duży napływ obcokrajowców, którzy przeprowadzają się z innych komun do ich komuny. I polega to na tym, że powiedzmy, ja jestem uchodźcą, tak? Melduję się w komunie Oslo. Komuna Oslo dostaje pieniądze na to, by mnie zintegrować u siebie. Znajduje mi pracę. Ja zaczynam być nawet aktywny zawodowo i pewnego dnia stwierdzam, że tak naprawdę pracować to mi się nie chce i przeprowadzam się do innej komuny. Z jakiegoś powodu Fredrikstad i Sarpsborg są niezwykle popularne i tam przenoszę się na bezrobocie. Ale nie zabieram ze sobą tego wsparcia z tej innej komuny, którą ona dostała. I rodzi się pytanie następujące. Partia Postępu w styczniu tego roku próbowała przeforsować przepis, który zabraniałby primo osiedlania uchodźców w gminach, które mają już powyżej 15% populacji nienorweskiej. Po drugie zaś chciała postawić warunek, że jeśli chcesz przeprowadzić się do innej komuny, oczywiście, że możesz to zrobić, ale pod warunkiem samowystarczalności, prawda? Bo na przykład znalazłeś sobie inną, lepszą pracę. Oczywiście wszystkie partie zgodnie były przeciwko takiemu myśleniu, bo to ogranicza wolność tego, owego i tamtego. I efekt jest taki, że na dzień dzisiejszy we Fredrikstad 22% obywateli, ponad 22% to nie są Norwegowie, a z tych 22% ponad 15% są spoza kręgu kultury jakby europejskiej i zachodniej.
Taka mała Szwecja się robi.
No taka duża nawet, duża mała Szwecja.
Mała.
I tyle, czyli gdzieś tak samo jest jakiś błąd systemowy i nie mówimy tutaj o jakichś nagonkach i tak dalej, tylko również o logicznym myśleniu, ponieważ jak do małego miasta zaczną masowo napływać po prostu ludzie i nie ma miejsc do pracy, znaczy to zasiłek społeczny on idzie z kasy lokalnej, tak?
Mhm.
To nie jest tak, że on gdzieś tam spada z nieba. Już w tym roku, jak zatwierdzano budżet po raz pierwszy w historii, zużyto dużo więcej pieniędzy z funduszu naftowego. Wciąż trzymają się w ramach, ty wiesz dobrze, bo znasz Norwegię lepiej niż ja, prawie już. Jest określona kwota, którą można wziąć z funduszu do budżetu. Jest o ponad 80 miliardów większa niż była na ogół. No tłumaczę się tym, że znaczącą kwotę przeznaczono na wsparcie Ukrainy. Stąd ten taki, nazwijmy to, <clears throat> deficyt.
Mhm. No a argumentacja jaka była, że tak nie wolno, bo to się nie godzi, bo czemu? W sensie te przepisy, że nie może być, może być więcej niż 15%. Jaka jest argumentacja?
Nie ma żadnej argumentacji. Po prostu nie, po prostu tak, nie już.
Czy elektryka.
Znaczy ja uważam, że tutaj nie każdy polityk ma jakąś logiczną argumentację, natomiast ja bardzo rozumiem, gdybym była merem jakiegoś miasteczka i dostała, nie wiem, x pieniędzy na integrację obcokrajowców, to bym chciała mieć taką ilość obcokrajowców, których jestem w stanie jakby wspomóc w procesie integracyjnym. Okazuje się, że na dzień dzisiejszy jest chyba prawie 6 tysięcy uchodźców, którzy przenieśli się do, mamy ten Fredrikstad i Sarpsborg, myślę, że są też pewnie inne miasta, którzy nie przynieśli ze sobą tego wsparcia, ponieważ to wsparcie zostało w innych komunach, w których prymarnie zostali osiedleni, czyli tutaj też musi być jakaś po prostu no, logika, tak?
Mhm.
Logika. A co jest najlepszą integracją?
Logika i myślenie, co dalej, no, co w przypadku.
No myślenie co dalej, no Bartek, jak robisz u siebie party w domu, przyjęcie, nie? I mówisz gościom, że nie wiem, będziesz ratatouille albo bigos robił, to jak zapraszasz 30 osób na prywatkę, to nie robisz bigosu dla 5. To jest tak proste myślenie, no i tyle.
No tak. Jasne.
A jak, no, i to dotyczy, wiesz, napitków i wszystkiego po kolei.
Tak.
Soap opera się też rozgrywa u nas. Nie wiem, na ile ci lekkoatleci Ingebrigtsen są znani w Polsce. Oni na krótkich dystansach biegają, wiele medali i tak dalej. Taka zacna sportowa rodzina, chyba trzech braci, siostra, ojciec trener. Sprawa jest bardzo, moim zdaniem, smutna, smutna, ponieważ był taki program telewizyjny chyba przez 5 sezonów w NRK, Team Ingebrigtsen, gdzie właśnie był ojciec, który jest trenerem. Fredrik i Jakob chyba, synowie, którzy, wiesz, medale zwyciężają lekkoatletyczne zawody dzięki niemu na całym świecie i córka, która również biegała. I cała Norwegia była zachwycona. Jak może cudnie działać team. Ojciec i dzieci, czu, czu, czu. Wiesz, przez 5 lat faszerowano nas po prostu. Teamwork is the best work, is the king i tak dalej. I nagle w 22 roku dwaj bracia piszą komentarz w VG czy w Aftenposten, w którym opisują swoje koszmarne dzieciństwo, że ojciec się nad nimi znęcał, że ich życie było piekłem na ziemi i że do dzisiaj <clears throat> mają stany lękowe. To już są oczywiście, jak rozumiemy, dorośli mężczyźni. Siostra porzuca sport i na bazie tego komentarza sprawą zajmuje się policja i prokuratura z własnej inicjatywy. Sprawa wędruje do sądu. Jest 4 czy 5 rozpraw, bardzo smutnych. Nie wiem, nie śledziłam tego, bo nie chce mi się, nie mam siły śledzić tego typu historii. Zapada wyrok chyba wczoraj, z którego wynika, że właściwie uavgjort, że nie można zaprzeczyć, że jakby był niezwykle wymagający ten ojciec, natomiast nie ma żadnych faktów potwierdzających jakby używanie przemocy, oprócz tego, że raz po treningu córkę ręcznikiem chyba uderzył. To był jedyny argument. I tutaj wskazuje się na to administracja sądowa, że dzięki takiej wspaniałej inicjatywie policji i prokuratury, taki case mamy tutaj spektakularny, norweskich podatników kosztowała sprawa na dzień dzisiejszy 2,7, prawie 3 miliony koron, plus chyba 2,5 miliona koron pensje sędziów.
Mhm. Nie rozwiązane. Znaczy nie ma winy.
Znaczy, <clears throat> nie ma winy, on tam może dostanie 15 dni w zawieszeniu na 2 lata, że nie był miły, no.
Ani jeden. Mhm.
Natomiast to prowokuje ogólnie do takiej refleksji, myślenia na temat W ogóle nie wiem, pojęcia rodzina, tego, co się dzieje i wiesz, w tym kontekście ten syn królewski, który od roku prawie hula sobie wolno i są bardzo konkretne zarzuty, one nie są wyssane z palca.
Mhm.
I tak naprawdę jakby nic się nie dzieje, jeszcze jakby lokomotywa nie ruszyła do przodu, chociaż są dowody.
Mhm.
Znaczy, uważam, że jest to w ogóle kazus bardzo smutnej historii w kontekście tego i Barnevern, i jakichś wartości rodzinnych, jakby sami przegrani. Moim zdaniem i dzieci przegrane, i ojciec przegrany, i matka przegrana. Nie wiem, czemu o tym mówię, bo to w ogóle nie wiem, czy są tematy antenowe, ale...
No, od razu jak pani właśnie o tym mówi, to mi się to skojarzyło z, jak jest z tenisistami, czy z Venus Williams, bo tam wiem, że tata był mocnym charakterem, czy na przykład Agassi, ale tych przypadków takich rodzin sportowych, gdzie, tak jak ja czytałem biografię Agassiego, no to on bardzo, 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 bardzo nie lubił tenisa potem, chociaż już to robił, bo nic innego nie umiał.
Tak.
Czy już bardziej osobiście to...
Bo nie miał taty, tylko miał trenera i ja to rozumiem na poziomie czysto psychologicznym, że dzieci kochają nas za to, że jesteśmy, a nie za to, że jesteśmy lekarzem, elektrykiem, monterem, kucharzem.
Dokładnie, dokładnie, tak, tak. Jasne.
Po prostu chcą mieć nas, tak? Ale to jest jakby temat na inną refleksję. Natomiast mówię o tym, ponieważ jakby to był temat na pierwszych stronach gazet również w tym naszym kraju, tak? I nie mówimy o jakimś przeciętnym Kowalskim, tylko o człowieku, który był niezwykłym autorytetem jako trener. I w trakcie, kiedy toczył się proces, tutaj na Bislett były zawody, był wygwizdywany i tak dalej, i tak dalej. Co jest też okropne, bo każdy człowiek jest niewinny, dopóki nie udowadnia mu się winy jednak, tak?
Znaczy jako trener to on pewnie był wspaniały, ale jako ojciec to niekoniecznie.
Jakby...
Te funkcje połączone to jest niemożliwe pewnie było w takim przypadku.
No. No, to taki smutny akcencik jakiś z weselszych, no nie wiem, co tu jeszcze można powiedzieć, Bartek. Ogólnie jak świeci słońce, to jest miło, naprawdę
Trzeba korzystać, bo to potem będzie mniej.
jest dosyć pięknie.
A jak książka?
Książka jest, tylko czekam, ponieważ jestem na etapie organizowania sklepu internetowego i wszystkich procedur z tym związanych, co jest bardzo skomplikowane.
Mhm. Mhm.
I myślę, jestem na etapie produkowania EPUB-a, tak, bo już e-book jest gotowy i myślę, że z tymi trzema produktami wyruszymy, jak już sklep będzie gotowy, jak dopięte będzie wszystko na ostatni guzik. Bo to, że z drukarni wyjdzie książka, to niewiele znaczy, dopóki nie ustalimy jakby systemu, w jaki sposób ją no, sprzedawać najzwyklej w świecie, żeby mogła docierać do ludzi, którzy będą mieli ochotę ją przeczytać.
Mhm. A wakacje po wakacjach? Nie wiadomo?
I myślałam o tym i myślę, że postawię chyba na sierpień, powakacyjny czas, bo tutaj wakacje, szczerze mówiąc, to chyba też chciałabym sobie trochę
Mhm.
Odpocząć.
Odpocząć, odpocząć. Także gotowa jest, już jest po składzie, czeka ciepło do drukarni, tylko czekam na koordynację. A swoją drogą to przy okazji ciekawostka, że nie będę wymieniać nazwy banku, bo to...
Jeszcze raz, bo przerywał, tam jakieś szmery były.
Nie będę wymieniać nazwy banku, natomiast chciałam podjąć współpracę z bankiem w związku z wydawaniem książki, chodzi konkretnie o konto bankowe i tak dalej, ponieważ ten bank oferował z automatu założenie sklepu internetowego i sprzedażowego i bramki płatniczej, co wydawało się absolutnie fenomenalnym rozwiązaniem. I jak to uczyniłam? Weszliśmy na stronę tego potencjalnego sklepu. Okazało się, że absolutnie nic nie działa. Nic. Po prostu
Ale to nie był kod QR portugalskiej bramy.
to nie był kod QR, to było przez aplikację tego banku, którą mam na swoim bardzo osobistym telefonie, po konsultacji z doradcą bankowym.
Dobra.
I robiąc długą historię krótką, informatyk, który pracował nad, takie jest modne słowo w Polsce, słyszałam, nad rozkminieniem tej strony przez wiele godzin, załamał się, ponieważ jest chłopakiem po Politechnice, świeżo, bo świeżo, ale stwierdził, że niczego go w szkole nie nauczyli, bo jakikolwiek guzik naciśnie, to nie działa. Dzwonimy do działu technicznego tejże firmy, której nazwy nie pamiętam, znaczy nazwę pamiętam, ale nie podam, bo kocham ludzi i lubię dawać im szansę. Dział techniczny nie działał. Sprzedawca tej firmy był człowiekiem, który bardzo nie lubił ludzi. Rozmawiało się z nim smutno. Jak mu powiedziałam, że napawa mnie smutkiem rozmowa z nim, że się kurczę, to odpowiedział, że nie rozumie dlaczego, bo jemu się wydawało, że jest miłym człowiekiem. I następnie, jak już właściciele tego produktu zadzwonili do mnie następnego dnia i pytają, to my od tego sklepu, jaki jest pani problem? Jaki jest problem z tym sklepem? A ja mówię, wszystko jest problemem, to po prostu nie działa. Jest chwila ciszy i następnie odpowiedź. My wiemy, że to nie działa. Musi dać pani nam czas. A ile czasu wam potrzeba? No nie wiemy, bo my właśnie zatrudniamy ludzi i tak dalej. Czyli to, do czego zmierzam, bank podpisał umowę, czy oferuje produkt, którego nie ma.
Którego nie ma.
Więc zadzwoniłam do banku i dałam dobrą radę, że trzeba się zawsze bardzo mocno zastanawiać w życiu nad wyborem męża, kochanka i partnera biznesowego. I <laughs> w przypadku partnera biznesowego po prostu nawalili. Stąd pewne komplikacje i jestem zmuszona wybrać drogą zachodnią firmę do wykonania tejże czynności.
Aha. Aha. A propos takich ludzi niemiłych, czy bardzo, bardzo, bardzo ciężkich, to ja ostatnio lubię, to mi pomaga, jak pomyślę, że na przykład taka osoba nie ma duszy i tak sobie w głowie, on nie ma duszy. I wtedy mi jakoś tak ta złość, to ciśnienie, gdzieś w jakimś filmie to usłyszałem, że ten ktoś tam nie ma duszy.
Nie ma.
I bardzo mi się ten tekst spodobał i teraz jak ktoś jest taki właśnie, jakby to powiedzieć, niemiły, nazwijmy to ogólnie, to mi to pomaga. Nie ma duszy, okej, dobra. I dalej idę.
Z drugiej zaś strony, ja myślę, że jako ludzie za bardzo przyzwalamy na to, nie zwracając uwagi innym, którzy zachowują się źle. Bo to jest odwaga cywilna również powiedzenie komuś w sposób uprzejmy, co ja uczyniłam, że byłoby nam dużo milej, gdyby pan spróbował jakby ton głosu zmienić, był po prostu uprzejmy, będzie nam się dużo fajniej komunikować, tak?
No to tak.
I on być może nawet sobie nie zdawał z tego sprawy, że jest dosyć niemiłym człowiekiem i pod koniec rozmowy jakby bardzo się postarał. Taki tekst mojego męża, który mogę przekazać, czy jego filozofia myślenia, która bardzo działa. Byliśmy w jakimś urzędzie, obsługiwała nas pani, która nie miała dobrego dnia. Patrzyła na nas wrogo. Mój mąż spojrzał na nią i powiedział tak: ojej, a byłaby pani tak piękną kobietą, gdyby na pani twarzy mógł czasem pojawić się uśmiech. I zaczęła się, tak, że bądźmy dla siebie mili, ale nie przyzwalajmy, żeby było po prostu średniactwo.
I pomaga. Wchodzić na głowę.
Tak, bądźmy mili. Znaczy, bo dużo fajniej by było, gdyby jednak ludzie mieli duszę, nie, Martek?
No zdecydowanie tak.
<laughs>
Pomogłoby, no.
No, pomogłoby. Szkoda, że trzeba sobie wyobrażać ludzi bez duszy.
Czasami tak.
I to może będzie jedyny plus tej sztucznej inteligencji, wiesz, że nie wiem, jak ją zaprogramujemy, to będzie zawsze miła, ale dużo fajniej by było.
Ale nie będzie miała duszy.
Ale nie będzie miała duszy i dlatego będzie miła. Ojej, rozgadaliśmy się dziwacznie dzisiaj, co?
Nie, jest okej, no. Moim zdaniem to jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Ale pozytywnie myślę, że kończymy. No, znaczy, nie wiem, czy jakoś wyjątkowo pozytywnie, że sztuczna inteligencja nie ma duszy, ale generalnie. Ja mam z kolei tak, jak ktoś jest niemiły wyjątkowo, to ja bardziej stosuję ironię, bo na to, że powiedzieć tak wprost, jak pani mąż, to tak nie wiem, ale ja mówię bardziej, jak ktoś jest niemiły, jest pani naprawdę najmilszą osobą, jaką spotkałem w życiu i potem tam jeszcze parę takich tekstów i czasami się udaje, a czasami ktoś jest jeszcze bardziej gburowaty, chociaż najczęściej, myślę 80%, że tak, o co mu chodzi? Czemu on takie rzeczy mówi? Być może tam coś załapuje, że facet czy babka, no, że jednak mogłaby być inna.
No, Ja właśnie nie wiem, dlaczego jest tyle takiego smutku i nieszczęścia, bo
Znaczy ja, przepraszam, że przerywam, ja to trochę rozumiem, bo umówmy się, ja sobie idę, czy pani, i my mamy w miarę dobry dzień, bo tam uśmiech, nie wiem, się udało, ktoś zadzwonił, coś znalazłem, załatwiłem, ale ktoś na przykład może się pokłócić z tym, musiał wymienić koło, jeszcze dziecko go wkurzyło i jeszcze na przykład rata mu wzrosła, więc on jest po prostu ewidentnie wkurzony, nie umie tego dystansu i nagle wchodzi i musi obsługiwać ludzi i być he, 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 na przykład jeżeli w biurze jakimś pracuje czy w urzędzie.
no, tak.
I ja to też rozumiem, że on może mieć gorszy dzień, ale nie do końca rozumiem właśnie, że wylewa się ta żółć. To tego nie do końca rozumiem.
Tak, tak, ale wyobraź sobie, że chirurg, który ma cię operować, ma kiepski dzień. Hello. No, taki słynny, to na zakończenie, bo to jest bardzo miłe w Norwegii. W Norwegii, jak już dostaniesz się do tego szpitala i na przykład masz być operowany, to pielęgniarka się przedstawia, lekarz, naprawdę starają się stworzyć taką no, rodzinną, relaksującą atmosferę.
Aha.
I nie zapomnę, jak no, miałam być tym obiektem operacyjnym, bałam się niezwykle. I lekarz, przystojny, młody, sympatyczny, podchodzi do mnie i się pyta, no Ewa, jak ty się masz? A ja mówię do niego, Stein, to nie ma znaczenia, jak ja się mam. Ważne jest, jak ty się masz <laughs> dzisiaj. I tego, no, bo to był poniedziałek i on mówi, gwarantuję ci, że nie było zbyt dużo czerwonego wina w weekend, tak?
Dobrze. No to tyle dobrze.
Także i to mi wystarczyło.
I ja już obiecuję, że ostatnie.
No.
Ja z kolei jak byłem w szpitalu, tam miałem z biodrem, z nogą problem, to, bo ja rzadko po szpitalach chodzę, to znowu mi się przypomniało, bo pamiętam za mało lata, jak ludzie mówili, pielęgniarka mówiła na przykład, weźmie to, albo przytrzyma, albo po co tu postawił.
Weźmie.
Tragedia. Po prostu to jest... Ja tego mózg mi wybucha, ale wtedy też stosuję to do niej.
Trzeciej.
Weźmie, no w sensie to samo im oddaję i czasami się zreflektują, ale oni już są tak w tych torach, nie rozumiem tego, ale są w tych torach bardzo głęboko.
Tak. To a propos tego, taka piękna książka była Wiosłować bez wioseł, napisana przez szwedzką dziennikarkę, którą uwielbiałam, która zmarła na stwardnienie rozsiane. Do ostatniej chwili pisała, posługując się jakimiś tam środkami technicznymi i tak dalej. Jest tam takie dosyć niezwykłe zdanie, dwa zdania, które zrobiły na mnie wrażenie. Jedno to jest sytuacja, jak opisuje, że wie, że po raz ostatni jakby ma bliskość ze swoim mężem, że to już koniec. Napisała wtedy, że zrozumiałam, że nieprawdą jest, że najpiękniejsze jest to, co robimy po raz pierwszy. Najpiękniejsze jest to, co wiemy, że robimy po raz ostatni. To był ten moment. I drugi opisuje, jak jej przyjaciółka dostała pozwolenie, żeby się nią opiekować.
Ona mentalnie, intelektualnie była jakby obudzona do ostatniego dnia swojego życia.
Mhm.
I przyszedł ktoś z komuny i zaczęto mówić o niej w osobie trzeciej, jak ona się czuje i tak dalej. I ona mówi, wtedy siedząc na tym wózku, zrozumiałam, że nie żyje.
Mhm.
Jak o drugim człowieku zaczynamy mówić w trzeciej osobie, to znaczy, że umarł w naszym życiu. Także to taka może zachęta dla nas wszystkich, żebyśmy patrzyli sobie w oczy, używali własnych imion i mówili do siebie serdecznie i no, wprost, ładnie, Bartku.
Tak też się dokładam do tego. Piękna puenta. Dzięki piękne.
Dobrze, miłego dnia życzę i pięknego lata wszystkim, wszystkim.
Miłego dnia, pięknego lata. Dziękuję. Do zobaczenia.
Cześć, do widzenia.